Dlaczego anulowany mod o nazwie Dzieje Khorinis nie ma podstaw prawnych, żeby oddawać kasę wspierającym? Czy naruszyli pewne prawne zasady podczas wspierania kanału?
Nie zdziwię się, jak to się skończy w sądzie.
Ale postanowiłem przyjrzeć się tej sprawie od strony prawnej i dlatego zapytałem prawnika.
Zostanę dzisiaj adwokatem diabła. Hello, baby.
Dzisiaj ja będę atakował, a ty będziesz bronił. Ja będę dobrym policjantem. Wróć, ja będę złym policjantem, a ty będziesz dobrym policjantem. Kapici? Może się to okazać dla wielu oczywiste, chociaż patrząc swojego czasu na komentarze w internecie, to myślę, że wcale nie. Ale postanowiłem zrobić taki vlog pogaduszkowy, żeby przyjrzeć się w sumie od strony prawnej, jak to wygląda. W sumie dawno chciałem zrobić taki filmik, ale jakoś tak z miesiąca na miesiąc odkładałem ten pomysł, no i w końcu się zrobił styczeń, a w maju był leak, a potem zamknięcie projektu, więc no ale dobra. Lepiej późno niż wcale, podobno tak mówi przysłowie, tak? Ogólnie rzecz biorąc, wspieranie kanału było możliwe w serwisie YouTube. Były to płatne subskrypcje na zasadzie cyklicznej płatności co miesiąc. Były trzy progi kwot płatności do wyboru, za które można było otrzymywać różnego rodzaju bonusy.
Witam w Darkroomie, Polaczku.
Czy w takiej sytuacji Tareczek lub ktoś zarządzający kanałem musi teraz oddawać pieniądze? Według zasad platformy YouTube nie musi. Wspieranie jest dobrowolne tak naprawdę. W zamian można dostać jakieś bonusy, które ustawił autor kanału. Platforma sama sobie nie przewiduje zwrotów pieniędzy. Więc technicznie i prawnie jest to niemożliwe do zrobienia.
No okej, ale na pewno nie można bezkarnie sobie przypisywać tej kasy od tak, prawda? Prawda?
Zależy. Kasę ze wspierania trzeba odpowiednio opodatkować. Jest to zaliczane w podatkach jako inny dochód. To znaczy, muszę sprostować tutaj, bo na etapie montażu doszedłem do wniosku, że jednak się pomyliłem i sam zagoniłem w ślepą uliczkę. Co pokazuje tylko, jak bardzo zawiłe i trudne do interpretacji może być prawo. Bo okazuje się, że jeśli kanał YouTube lub Patronite jest częścią naszej działalności, z której żyjemy, to tak jak powiedziałem, trzeba to opodatkować jako inne źródło dochodu. Artykuł 10 ustawy 1 punkt 9 ustawy o PIT. Natomiast jeśli otrzymywanie takich wpłat nie jest naszym celem, a udostępniamy treści dobrowolnie i hobbystycznie, to jednak wpłaty obejmujemy opodatkowaniem jak donaty aka darowizny. Potwierdza to dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej w interpretacji indywidualnej z dnia 18 lutego 2021 roku o sygnaturze wyświetlanej na ekranie. Linki do źródeł wszystkich informacji znajdują się w opisie filmu.
Zatem w tym przypadku mówić możemy o działalności hobbystycznej, więc wsparcie finansowe możemy traktować jako poparcie lub uznanie osób trzecich. Działalność zespołu Dzieje Khorinis była prowadzona w czasie wolnym, przynajmniej nic o tym nie wiemy, żeby ktoś komuś płacił, i traktowana jako samorozwój. Z drugiej strony zaznacza się, że wspierający nie mogą oczekiwać świadczeń wzajemnych. Twórcy mogliby w podziękowaniu przekazać świadczenia o charakterze symbolicznym i niepieniężnym, np. publiczne podziękowanie czy zaproszenie do zamkniętej grupy dyskusyjnej. No i teraz pytanie, czy obiecanie mota i opcja wspierania darowiznami zalicza się do pojęcia świadczeń wzajemnych? Nie jestem pewny, bo zbyt jest to zawiłe i zależy to tylko od interpretacji sądu. Okej, ale jeśli interpretować je jako darowizny, to te od obcych osób nie podlegają opodatkowaniu do pewnej kwoty. Po jej przekroczeniu trzeba odpowiedni podatek zapłacić. Jeżeli za wspieranie byłyby oferowane jakieś na przykład nagrody materialne, nie? To je także powinno się opodatkować w kategorii umowy sprzedaży. Podsumowując, jeżeli osoba zajmująca się tym kanałem YouTube nie odprowadziła podatków, no to Urząd Skarbowy na spokojnie mógłby się tym zainteresować. Co ciekawe, jeżeli twórcy oferowaliby jakieś spotkania, na przykład na lodzika, oficjalnie złamaliby warunki korzystania z serwisu YouTube.
Ale Gothic ma swoją licencję, więc można powiedzieć, że zarabiali pośrednio na czyjejś własności intelektualnej. Czy nie? No więc, jeżeli dobrze znalazłem, cytując YouTube'a, twórcy powinni przesyłać tylko samodzielnie stworzone filmy lub takie, z których mają prawo korzystać. Oznacza to, że nie powinni przesyłać filmów niestworzonych samodzielnie, ani bez konieczności pozwoleń używać w swoich filmach treści, do których prawa autorskie należą do kogoś innego, na przykład fragmentów programów objętych prawami autorskimi. A jak wiemy, nie można zarabiać na czyjejś własności, w tym przypadku na Gothicu.
Cóż, i tak i nie. Tu sprawa się nieco komplikuje. Faktycznie tylko właściciel praw autorskich może zarabiać na swoim dziele, do którego ma prawa, tak? Licencja Gothic Mod pozwala używać utworu w celach niekomercyjnych. Czy zatem wspieranie na YouTubie wiąże się z tym, że w tym przypadku możemy mówić o naruszeniu praw autorskich? No raczej nie. Inaczej musielibyśmy podciągnąć wszystkie osoby do odpowiedzialności, które wrzuciły na YouTubie chociaż raz gameplay z jakiejś gry, do których praw autorskich tak naprawdę nie mają.
Co jest dzisiaj kompletnie niemożliwe do zrobienia, tak? Istnieje też coś takiego jak prawo cytatu, z czego twórcy namiętnie często korzystają, w tym, że ja, my, jakby nie patrząc, nie? Dzięki temu prawu cytatu możemy przytaczać pewne fragmenty czyichś utworów. Jednakże w artykule 29 prawa autorskiego wskazane są cele zastosowania tego prawa, więc nie możemy to powolnie korzystać z tego zapisu dowolnie. <laughs> Nie możemy dowolnie z tego korzystać jako przepustki prawnej to wszystkiego, tak? Za cele uznaje się wyjaśnienie, polemika, analiza krytyczna lub naukowa, nauczanie lub prawami gatunku twórczości. Dodatkowo trzeba wnieść własny wkład twórczy. W przypadku kanału Dzieje Khorinis cele te są według mnie spełnione. No bo tak, większość filmów to była polemika, analiza, na przykład Gothica Sequel, wywiady dokumentalizujące aktorów głosowych, która część z nich już nie żyje niestety.
Ale czy to nie jest przykrywka na zbieranie kasy dzięki tym filmom i tworzeniu moda? Przecież od pewnego momentu filmy przestały być robione, a wspieranie dalej dotyczyło ogólnie wspierania całego przedsięwzięcia tworzenia modyfikacji.
Trudno tu jednoznacznie stwierdzić. Można stwierdzić, że to jest taka szara strefa całej tej sprawy, no bo niby tak, ale nie do końca można się z tego wyłkać, naokoło pójść, także no. Wiadomo, że tak, ale nie do końca oficjalnie tak. Zatem, cytując samego YouTube'a, nie istnieje uniwersalna odpowiedź na to, czy dany przypadek kwalifikuje się do wyłączenia praw autorskich. Jedynie sądy mogą o tym zadecydować, rozpatrując każdy przypadek osobno. Jedyną opcją, która wydaje mi się zagrożeniem dla osoby przyjmującej kasę ze wspierania na YouTube, może być pozew od THQ Nordic za złamanie praw autorskich. Natomiast, tak jak już powiedziałem, nie wierzę w taki scenariusz.
Oczywiście ze strony moralnej zgadzamy się ze wszystkimi. Wspieranie kanału było po coś, nie było po prostu od tak. A wyszło ostatecznie, że kasa poszła na nie wiadomo co do końca, a projektu modyfikacji do ukochanej gry wielu, wielu osób, wielu tysięcy osób, no po prostu nie ma.
Waciki.
Ten projekt trwał przez kilka lat. Wyciągnęli z tego na pewno pokaźną ilość siana.
Fani zostali z niczym. Na szczęście dla pewnych osób THQ Nordic ma w dupci takie rzeczy, takie sytuacje. Dlaczego? Bo dla nich to jest darmowa reklama. Dzięki takim inicjatywom generalnie całe community żyje, gra żyje od naprawdę, nie wiem, ponad 20 lat i dalej się utrzymuje jako żywa fanowska społeczność. Dzięki temu THQ Nordic ma w ogóle pole do popisu, żeby zrobić Gothica Remake, po to, żeby na tym zarobić kasę, tak? Bo no nie oszukujmy się, taki jest cel wszystkich firm, tak? Na świecie, zarabiać kasę.
Gdyby nie ta community, nie ta społeczność, to by tego nic nie było i to by w końcu umarło śmiercią naturalną. No i THQ Nordic nie schyla się po drobne, no nie oszukujmy się.
300 dolarów? No. Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Warto też zaznaczyć, że takie sytuacje nie są niczym w nowym w game devie.
First time.
Często powstają zbiórki na Kickstarterze lub podobnych stronach, gdzie twórcy próbują zebrać jakieś dofinansowanie na jakiś projekt i często ostatecznie ten projekt z jakiejś przyczyny nie dochodzi do skutku, mimo uzyskania tego dofinansowania. Może to być przypadek, w którym faktycznie człowiek od początku miał w głowie oskamować ludzi, oszukać ludzi i zebrać sobie kasę do kieszeni. Z drugiej strony mogą być jakieś przyczyny losowe, tak? Więc na pewno nie jest to odosobniony przypadek. Może być, że na przykład kasa, którą sobie zebrali, może jest jednak niewystarczająca, może ich przelocą, może coś się podczas produkcji z braku doświadczenia spieprzą całkowicie projekt i wydadzą kasę, której może być za mało, albo po prostu źle ją dysponują. No jest masa różnych czynników generalnie. Czy oznacza to, że osoby organizujące zbiórki mają cały hajs dla siebie? Tu jest łóżko i to łóżko widać, więc to jest bez sensu, ja się tutaj w ogóle w lewo patrzę, jak tam nikogo nie ma.
No, nie do końca znowu. Trzeba to opodatkować. W zależności kto mieszka w jakimś kraju, te podatki mogą się różnić i te prawa mogą się też różnić, tak? Natomiast ogólnie przyjmuje się, że w przypadku zbiórek, których wpłacające nie otrzymują żadnych takich profitów, benefitów i tak dalej, i innych tów, w zbiórkach, w których wpłacający nie otrzymują nic w zamian, kasy opodatkować trzeba według przepisów o darowiznach. Jeśli natomiast mamy zbiórkę, w której wpłacającym zagwarantowano jakiś konkretny produkt, to ma się to inaczej, bo to rozumiemy to w kategorii umowy sprzedaży i w ten sposób trzeba to opodatkować, tak? Jest to jakby inne prawo, inny sposób podatkowania, no bla bla bla, nie wiadomo o co chodzi, trochę inaczej. Jeśli zaś mowa jest jeszcze o innym crowdfundingu <laughs> udziałowym, który za wsparcie oferuje nabycie akcji lub udziałów w powstającej firmie, trzeba go opodatkować zgodnie z regulacjami prawnymi, jakie funkcjonują na rynkach kapitałowych.
Jak widać, prawo może być zawiłe często i zagmatwane, dlatego walić to wszystko i chodźmy zagrać w Goticzka po raz 500 raz.
A ty znajdź swoje prawa i zasubskrybuj Gothicowo Andrzeja Dyma.
Przypominam, że teraz i mnie można wspierać na YouTubie w zamian za fajne bonusy, takie jak memy nigdzie wcześniej nie publikowane,
Lepiej zadzwoń do Andrzeja, bo cię wydyma.
wpadki zza kulis,
Trzeba wnieść własny wkład twórczy.
czy filmy na życzenie, także wspierajcie mnie.
Spokojnie, my odprowadzimy od tego podatek. Niestety. Cześć.
Pompki by to strzelił.
<laughs>
Cięcie, cut.